Odważna kobieta, siostra zakonna od aniołów, więźniarka radzieckich obozów, Polka, mistyczka, sercem częstochowianka. Modliła się o zbawienie Stalina i Hitlera. Zmarła w opinii świętości. Siostra Wanda Boniszewska, czyli skąd biorą się mistycy.
To są tak niezwykłe rzeczy, które przerastają poznanie. To tak samo ona pisze, że czasami była bardzo duża, silna wściekłość złego ducha i ona jak doświadczała tego, że była bita przez niego, była, ona pisze, że to było plucie jej w twarz smrodliwą śliną, ale to jeszcze nic w porównaniu do to, co siostra powiedziała, do tego, że ona ma czasami nawet takie wątpliwości doktrynalne, czy istnieje Trójca Święta. Pisze, że spojrzałam w Boga, ale moje serce nie pałało ku Niemu, nie czuła tej gorliwości, którą miała z Panem, że ona jakby miała takie w pewnym momencie, i to jest chyba najgorsza próba, powiem szczerze, że ja przed tym się też zastanowiłam, że największym chyba cierpieniem, tak z, z mojego odbioru, wynikało to, że ona miała ten taki, można powiedzieć, rozjazd, że ona już nie wiedziała, co z prawdą w niej, a co nie. To była chyba, naj... tak jak ja widzę, że to była taka ciężka próba w jej życiu, ale też Pan Jezus ją uprzedzał zawsze przed tym, przygotuj się, będzie próba. I to właśnie to takie, że ona nie wiedziała już, co jest prawdą, że miała takie zaciemnienie w duszy. To chyba było, to jest, to jest straszna próba.
Ja myślę, że kluczem do zrozumienia jest to, że ona cierpiała za kapłanów i osoby zakonne. Dlaczego? Dlatego, że chyba najwięcej ranimy Chrystusa brakiem wiary. I kapłan, który zwątpi w Eucharystii, w obecność Jezusa w Eucharystii, czy kapłan, który zwątpi w miłosierdzie, kiedy w sakramencie pokuty spotyka się z taką nędzą ludzką, że już naprawdę tylko Bóg może temu, to, były, to było pole jej walki, więc nie dziwi mnie, że miała tego typu pokusy, że tam właśnie walczyła o te dusze. Bo to, to, było, to jest miejsce, gdzie jesteśmy no, bardzo często atakowani, ponieważ jak gdyby treścią naszego życia miałoby być to ukochanie bardziej. My byśmy mieli, jako osoby zakonne i kapłani, powołani jesteśmy do tego, by być bardziej z bliska, by bardziej wierzyć, bardziej ufać. To bardziej jest bardzo kluczowe. I właśnie te, te walki Wandy były po to, żeby ratować tych, którzy wątpią, którzy mają te momenty. A zły duch co? No przede wszystkim chce oddzielić człowieka od Boga. I tak jak robił wcześniej, zasiać Wątpliwości. Czy na pewno Bóg nas kocha? Czy na pewno jest wszechmocny? Czy to nie jest tak, że nie chce nam czegoś dać? No to jest od, od raju. To sama, ta sama historia.
Ale to też pytanie, czy ona doświadczając tych stanów, tego takiego, tej, tej, tych ciemności, to ona tak naprawdę odczuwa te wszystkie cierpienia tych kapłanów. Ona jakby to brała, jakby Pan Jezus dopuszczał te, ona odczuwała w sobie stan kapłanów, duszy, tak?
Tak, tak, tak.
To było w niej, to przechodziło na nią. I ona sobie...
Tak, w momencie, kiedy na przykład walczyła o kapłana, który chciał popełnić samobójstwo, przeżywała jego myśli i uczucia. I w tym momencie mówiła Jezusowi, kocham Cię. Wybierała Jezusa. I w ten sposób zwyciężała. Tak to przynajmniej opisuje, że dzięki temu zachowywała tego kapłana od śmierci, bo ona nie zwątpiła, tylko do końca wytrwała wierząc. Ale wytrwać w wierze nie oznacza nie walczyć. Cała ta walka się toczyła i ona stale próbowała wzbudzać coraz bardziej tą wiarę, rozniecać. To jak z płomykiem. Dmuchała, aż rozpalił się taki ogień, że już zły duch po prostu wiedział, że tutaj... Ale to szło tak po, powoli, widać było tą walkę, ona opisuje tam konkretnie myśli, wątpliwości i tak dalej. Także to w ten sposób ona tak to opisuje, że tak to przeżywała.
No właśnie, bo a propos kapłana, też taki mi się zapamiętał fragment, kiedy pewien kapłan chciał popełnić samobójstwo, chciał się rzucić z okna z czwartego piętra i ona się modliła i on otwiera okno i słyszy dzieci, które mówią, do pie- to grzech śmiertelny, do piekła pójdziesz. I on jakby zrozumiał, że to, co chce zrobić, to właśnie Bóg na to odpowiada. Zamknął okno i to był ten moment właśnie wstawiennictwa Wandy, że on, on tego po prostu nie zrobił.
Jak to Pan Bóg rozwiązuje, to są przeróżne rzeczy i, i drogi, i, i, i sposoby, natomiast no, są świadectwa do tej pory ogromnego wstawiennictwa Wandy za kapłanów, to jest...
To jest niesamowite. No dobrze, to teraz zapytam o drugą stronę. Wanda widzi też anioły, ma bardzo mocne obcowanie z aniołami, jest siostrą od aniołów, no to wiadomo, z charyzmat zobowiązuje. <laughs> Ale często tak był taki uroczy opis, że widzi małą dziewczynkę w niebieskiej sukience.
Mhm.
Wanda mówi, że była mądra, śmiała i służyła razem z ministrantami. I mówi, że była własnością mamy niebieskiej i układała Wandę do snu.
Tak.
I pisze takie słowa, że, że była razu jednego sama w pokoju. Usłyszałam jakiś szelest w sąsiednim, w sąsiednim pokoju. Wyszłam, ale nikogo nie widziałam. Gdy powracałam, ujrzałam śliczną matuchnę w towarzystwie ślicznych aniołów. Szła w stronę kaplicy. Każdy był odznaczony męką pańską. Czy to było powszechne w życiu Wandy, że ona miała takie obcowanie z aniołami? Ona stale jakby chyba była w ich towarzystwie.
To znaczy Na pewno na wielu etapach jej życia widziała tych aniołów. I tak jak na początku to była malutka dziewczynka, to później w różnych formach czy w różnych postaciach, bo czasem to był jakiś młody chłopak, czy starszy mężczyzna, czy no przeróżnie, ale miała świadomość, że to są właśnie, że to nie są ci ludzie tak, jak ich widzi, tylko że to są duchy niebieskie. Także to i Matka Boża w jej życiu była obecna od dzieciństwa i aniołowie przez całe jej życie się przewijała tak. Aniołowie jej przynosili komunię, jak była w obozie. W postaci pielęgniarki, podając leki, ona wiedziała, że to jest komunia święta.
Pamiętam. Pamiętam, może wróci. Nie, to jest, musimy do tego, to musimy rozwinąć, bo to jest super. Ja po prostu miałam, mówię, wow, to jest niebywałe, że ona tak bardzo pragnęła. Jest napisane, że ona pragne, połączyła się z tabernakulum.
Tak.
No, po prostu wyobrażała sobie tabernakulum, y, chciała duchowo się połączyć i pielęgniarka właśnie przyniosła jej lekarstwo i ona mówi, i przyjęłam Jezusa.
Tak.
Jakby Jezus wykorzystał tak sytuację i ona miała odczucie Boga i przyjęła komunię w postaci lekarstwa, że Bóg coś takiego zrobił, nawet wybranej duszy.
Tak. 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 Jeszcze w Pryciunach była na przykład taka sytuacja, że ona tak bardzo pragnęła Komunii Świętej, że przyszedł ksiądz, który wtedy był, to nie był ksiądz Barwicki, to był inny ksiądz, i udzielił jej komunii.
Mhm. Mhm.
Później wieczorem ten ksiądz przychodzi, ona mówi, ale ja już miałam komunię świętą. On mówi, jak? Przecież ja nie przynosiłem jeszcze Komunii Świętej. A ona mówi, no jak ksiądz odprawił mszę, to nie... On mówi, nie. I okazało się, że kiedy odprawiał mszę świętą i przełamał hostię, zdawało mu się, że kawałek partykuły upadł. Szukał, rozglądał się, ale nie znalazł. A ten kawałek przyniósł Wandzie anioł w postaci księdza. Tak to ona opisuje, bo...
Tak, tak. Ja tutaj jeszcze dodam do, do tego cierpienia za kapłanów. Wanda cierpi za kapłanów, jest niby w piekle, jak opisuje, za grzechy czystości kapłanów. Mówi, że do jot, joty brakowało do utraty niewinności, tak była kuszona. I to zawsze jest charakterystyczne u Wandy, że brakuje momentu czasami do tego utraty niewinności, grzechu i przychodzi moment, że Matka Boża wręcz sama interweniuje i osłania ją płaszczem.
Tak. Tak.
I ona rozumie, że to właśnie za grzechy kapłanów i takie nawet zwierzęce mówi, takie jakieś zwyrodnieniowe rzeczy, że to ma taką, że to zawsze przychodzi i to za to i za to. Tak cierpiałaś.
Tak, ona ma, ona ma ogromną świadomość tego, za co w tym momencie cierpi.
Mhm. Mhm.
Póki człowiek walczy, to nie przegrał. A Pan Jezus jej wyraźnie mówi, gdyby cię walka przerastała, uciekaj się pod płaszcz matki. I to jest metoda Wandy, że walczy jak długo da radę, jak już nie może, to krzyczy: matko, skryj mnie pod swój płaszcz. Jej decyzja jest jedna, ona chce być wierna. I do tego momentu, dopóki nie zmienia decyzji, no to walczy stale, więc ten szatan przegrywa dzięki temu właśnie, że kiedy widzi, że już jej brakuje sił, chowa się pod płaszcz Niepokalanej.
I też właśnie to mnie też zaciekawiło, bo Jezus jej mówi, że ma, że jej życie ma być podobne do mszy świętej. Pragnie, by Wanda składała swoją ofiarę życia w, w czwartki ze swoich cierpień za kapłanów. I Pan Jezus sam zdradza Wandzie, że bardziej cierpiał w czwartek niż piątek.
Tak.
A powiem szczerze, że do tej pory mieliśmy, większość ludzi z nas ma inne wyobrażenie, że ten piątek, że ta droga krzyżowa, a jednak Jezus mówi Wandzie, że ten Ogrójec, to co cierpiał w czwartek, było wiele, o wiele większą męką niż to, co przeżywał w piątek.
Może jest kwestia, że boimy się bólu fizycznego. Piątek jest takim momentem, kiedy Jezus bardzo mocno fizycznie odczuł ból, umierając na krzyżu. Ale czwartek był momentem, kiedy On przeżył całą tą mękę w sposób duchowy. Kiedy musiał zmagać się ze świadomością, że przyjdzie ta męka i że ją przyjmuje. Czwartek to był moment, kiedy Jezus mógł uciec z tego ogrodu Getsemani. I tam się decydowało to, co będzie dalej. Ten moment przyjęcia tego kielicha to była ogromna męka. To myślę, że to był, to był właśnie ten moment, to, to te kuszenia Wandy, które my, to był moment właśnie, kiedy Jezus przeżywał dosłownie pokusę przeciwko podjęciu krzyża. I to musiało być bardzo trudne. Nie da się, ja nie wiem, jak porównać cierpienie fizyczne z cierpieniem duchowym.
Na innym poziomie w ogóle.
Nie da się tego porównać. I dlatego ten czwartek był taki trudny i dlatego Jezus się czuł niesamowicie samotny. My przez cierpienie zawsze przechodzimy samotnie, troszeczkę i szukamy tej ucieczki czy oparcia w Jezusie, w Bogu. A On tam czuł się bardzo samotny.
Uczniowie spali.
Uczniowie spali, na nikim się nie mógł oprzeć. Dlatego ta Wanda, która go pociesza w Getsemani, tak, tak jest, no tak to jest dla niej istotne i myślę, że tak bardzo sprawia to Jezusowi radość każdy, kto go próbuje w Getsemani pocieszyć, ze względu na tą samotność, jaką tam musiał przeżyć.
Właśnie też, znaczy on, bo też taka charakterystyczna zależność. Jezus cierpi samotność w Getsemani, ale jej, ona towarzysząc Jezusowi w ogrodzie, też jej życie jest samotnością. Jest pewne podobieństwo, prawda?
Tak.
Ja tutaj jeszcze nawiążę do takiej jednej rzeczy, bo to i było bardzo silne, chyba najsilniejsze w tej książce, co tu zobaczyłam. Próba ogniowa Wandy, tak to Jezus określa. Straszna próba. Rozdwojenie w duszy. To chyba najbardziej mnie tak uderzyło. Zły odciąga ją to, co siostra mówiła, od spowiedzi, argumentem, że Bóg nie potrzebuje uzewnętrznienia, że jest przecież wszechwiedzący. Mówi, widzę Boga, oczywiście przez małe b. Mówi, widzę doskonale Boga, ale coś w duszy nie pociąga. Co to jest? Pyta, dlaczego, pyta Jezusa, dlaczego Dlaczego tego nie czuję? Dlaczego cię tu nie ma? Chociaż ciebie widzę. Dostaje odpowiedź, że ona tego tak przeżywa, bo to jest zadośćuczynienie. Czyli zobaczmy, jak przewrotne jest to zło, które Wandy dotyka, jak ono może powykręcać to wszystko. Jest bardzo kuszona. Jezus oczywiście jej to zapowiada, bo nie zawsze zapowiada, tylko ona nie ma świadomości, ona dopiero po czasie widzi, że to była próba. Po wielkich próbach i walkach podejmuje spowiedź, ale to było wielkie zaparcie się i to posłuszeństwo, które mówi siostra. Podejmuje spowiedź po wielkich walkach i mówi, że wszystko ustępuje, ale to jest ogromne właśnie ta walka, to rozdwojenie w duszy i to jest ogniowa próba. I to jest bardziej chyba, ona o tym pisze, że to była męka straszna i to bardziej przeżywa nawet czasami niż ból fizyczny, czy opuszczenie w zgromadzeniu właśnie, to co mówiłyśmy.
No właśnie. No właśnie to jest to, co nieporównywalne.
Mhm. To co mówiłyśmy.
Ale rzeczywiście no, przewrotność złego ducha okazuje się tutaj bardzo mocno. Zresztą w ogóle Wanda ma trochę sytuację, kiedy pokazuje się przewrotność złego ducha, który jej mówi, jak ich chcesz uratować od grzechu, zgrzesz sama.
Mhm.
Jak ty wybierzesz grzech, to ich uratujesz. I to są jak gdyby takie sytuacje, kiedy człowiek staje wobec takiego paradoksu, że aby cię ratować, to muszę zgrzeszyć. Szatan jej tak ukazuje pewną rzeczywistość. I z tą spowiedzią też tak było. No, no to są, no, wiadomo, że Bóg widzi wszystko, tak? Ale to jak gdyby dla mnie jest ten tekst o tyle cenny, że może być ogromną pomocą dla wielu ludzi, którzy w tej chwili mają ogromny problem z sakramentem spowiedzi. Bo ta walka, którą ona stoczyła, to myślę, że każdy z nas w mniejszym stopniu stacza, ale wiadomo, że sakrament pojednania jest ogromną łaską, jeżeli jest przeżywany z wiarą, ale jeżeli człowiekowi brakuje wiary, to podejście do sakramentu pojednania jest zawsze bardzo trudne. Im mniejsza wiara, tym trudniejsze. Więc te, te jej pokusy mogą być takim światłem i umocnieniem dla wielu osób, które przeżywają problem z sakramentem pojednania. No a to było, to było naprawdę bardzo ciężkie. To ona daje świadectwo, że właśnie nie, nie te rany, nie, nie przebity bok, nie te krwawiące, tak tryskające, że aż ona mówi, czasem ściany były zakrwawione.
Ciężkie, tak.
Nie to, właśnie tego typu.
To, to.
Te duchowe to były najcięższe męki dla niej.
Te ciemności, że ona już nie wie, co jest prawdą.
Tak, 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 tak.
My też zwróciłam na to uwagę, że to było dla niej najcięższe.
To było najtrudniejsze.
To naj, tak, tak.
Bo kiedy ona wie, że cierpi z Jezusem, to jest łatwiej wytrzymać ból, natomiast oddzielenie od Boga jest dla niej zawsze dużo cięższym, dużo trudniejszym.
To tak jak Jezus w Getsemani, dla niego to oddzielenie od Boga było największą męką.
Tak.
Podobnie Wanda, że nie cierpi tyle już w tym, w tym obozie, w tym areszcie, bo to, ale to, że ona nie doświadcza Boga. I to jest też dla niej bardzo dużym krzyżem właśnie.
Mhm.
Trudno to porównywać, ale tak ona to przedstawia, tak.
Mhm. No właśnie. A ja jeszcze zapytam o inną rzecz. Postać siostry Ireny Barwickiej, bo bardzo często tam padały takie słowa, że Jezus szczególnie kocha tą duszę. Siostra Wanda wielokrotnie o tym pisze. I Wanda przez jakiś czas była jej przełożoną. I co wiemy na temat tej postaci? Bo ona mnie też zaintrygowała. A jeszcze powiem, że ona dochodzi chyba od zgromadzenia siostra Irena, tak?
To jest w ogóle bardzo intrygująca rzecz.
Mhm.
Ona jest siostrą księdza Barwickiego.
Mhm.
I Wanda była, opiekowała się nią na etapie postulatu. To jest etap, kiedy człowiek rozeznaje powołanie. Pierwszy etap w, na drodze życia zakonnego to jest właśnie u nas postulat. Najpierw są kandydatki, one się tak przyglądają, nie przyglądają, ale pierwsze takie zasadnicze zobowiązanie postulat. I Wanda była przekonana o tym, że Irena ma powołanie, natomiast Irena, rozeznając, zdecydowała inaczej i odeszła ze zgromadzenia. Założyła rodzinę. Młodo zmarła. Historia się tu nie skończyła. Jedna z naszych sióstr, kiedy musiała uciekać przed grożącymi jej aresztowaniami, dostała dokumenty Ireny Barwickiej od księdza Barwickiego i mamy w zgromadzeniu w tej chwili siostrę Irenę Barwicką, która ma sto cztery lata.
Jest? <laughs>
Jest. Także mogłabym powiedzieć, że Irena Barwicka w zgromadzeniu jest.
Jest, no tak. Ale też niesamowita postać, bo tam bardzo wielokrotnie, że Jezus ją już tak szczególnie kocha tą duszę, prawda?
Tak. O, Lonia Sienkiewicz i Irena Barwicka to były dwie postulantki, którymi Wanda w jakiś sposób się zajmowała.
Jasne. I też pada takie słowo, dlatego o tym piszę, bo my mamy Polacy taką, po siostrze Faustynie, takie, była taka przepowiedź, znaczy Pan Jezus mówi do siostry Faustyny, to też się łączy z tym, że Polskę szczególnie umiłowałem i jeśli będzie posłuszna, z niej wyjdzie iskra, która przygotuje e, świat na...
Świat na moje przyjście.
Tak. A Wanda często była nazywana przez Pana Jezusa iskierką, szczególnie dla kapłanów. I to też mnie tak zastanowiło. Ona sama mówi o tym. Iskierki teraz dobrze rozumieć nie mogę, tak mówi Wanda, ale jeśli coś czuję, to mnie mocno upokarza. Czy te słowa można tak trochę traktować proroczo, jak siostra myśli?
Patrząc na Wandę, na ten moment rozpoczęcia procesu i na te wszystkie wydarzenia, które są w Kościele, to myślę, że nie jest to dziełem przypadku, że w tej chwili rozpoczął się proces beatyfikacyjny. Tak jak nie jest dziełem przypadku, że Wanda cierpiała za kapłanów, że ta, ta jak gdyby ekspiacja za kapłanów, za osoby zakonne i za nasze zgromadzenie, ta ekspiacja jest niesamowicie, była niesamowicie potrzebna. I tak jak zwykle bywa, prorocy w swoim czasie nigdy zrozumiani nie są, bo oni tak jak gdyby mówią o prawdach, które będą za lat sporo. Tak samo Wanda jest na te czasy bardzo potrzebna. I jest taką iskrą. Wielu kapłanów daje świadectwo tego, że są niesamowicie wdzięczni Bogu za właśnie Wandę, za jej cierpienie, za, za jej wynagrodzenie. My nie wiemy, za kogo Wanda cierpiała.
Ona nigdy nie mówiła, czy cierpi za tych, co są, czy za tych, co będą, czy za tych, co byli. My nie wiemy, za kogo ona cierpiała, ale wiemy, że swoje życie ofiarowała właśnie w tej intencji wynagrodzenia. Za te osoby, które są szczególnie powołane.
Wanda też pisze takie coś, że pomimo zrozumienia, jak cenne jest życie, zapragnęła od Jezusa, aby raczył mnie uwolnić. A Jezus, uwaga, zgadzał się, ale zażądał wyraźnie odmowy na dalsz-, na dalsze jego pragnienia. W przeciwnym razie śmierć miała nastąpić o siedemnastej po południu już bezpowrotnie. Wanda ma dziesięć minut na decyzję, czy chce, czy nie. I ona mówi tak, wybieram większą chwałę Bożą. I to jest, no właśnie, coś może więcej, coś siostra powiedzieć na ten temat, bo to tak intryguje, że Jezus w końcu się zgadza, bo ona bardzo często tak cierpiała, że prosiła tego Pana Jezusa o śmierć. Ale w końcu Jezus jakby zgadza się, mówi dobrze.
Historia relacji z Panem Bogiem to jest historia, która się toczy, dzieje, żywa. Bóg nie jest fikcją, Bóg jest osobą. I wchodząc w tą relację, człowiek spotyka się z osobą, której może nie widzi i to jest problem, ale która istnieje, działa i ma moc. I to, co mówiłam już wcześniej, że w całej tej historii Wandy z Jezusem zawsze było wolnej woli nie krępuje. Jezus ją zapraszał i oczekiwał, że ona się zgodzi. I ja myślę, że w życiu każdy z nas podejmuje pewne decyzje, ale Bóg jest większy niż nasze plany. I to nie jest tak, że jak my mówimy, że nie pójdę w prawo, to już nie ma żadnej innej drogi. To Pan Bóg prowadzi nas w lewo. I czasem tak jest, że musimy iść dwa razy dłużej, bośmy skręcili nie w tę stronę i dojdziemy i tak do tego samego punktu. A czasem tak jest, że rzeczywiście Pan Bóg mówi, dobrze, chcesz inaczej, ja cię tak kocham, że poprowadzę cię tą drogą, którą chcesz iść, tak? Bo ona nie jest, jeśli to nie jest grzech, no to, to nie ma problemu. I Wanda, Wanda bardzo tęskniła za Jezusem, bo bardzo go kochała. I Pan Jezus dał jej taką możliwość. To już jest wyraz Jego miłości, Jego ufności. No i w takiej sytuacji ta miłość rzeczywiście też wzięła górę.
Tutaj też Pan Jezus mówi do Wandy takie słowa. To też rozmawialiśmy o tych nękaniach demonicznych, ale Jezus mówi jej tak. Na pewien czas muszę Ciebie zostawić całkowitej władzy piekła, ale trwaj. Wanda mówi, nie chcę. Dosłownie jest wykrzyknik, nie chcę, krzyczy do niego, nie chcę. On mówi, nie zrzucaj ciężaru krzyża. No właśnie, to są bardzo cenne słowa. Ona, ona była bardzo z nim bezpośrednia, krzyczała do niego, nie chcę, musisz, musisz, <laughs> znaczy musisz, no. To pokazuje i też walkę, jaką każdy z nas toczy o krzyż, że Pan Jezus nam coś pokazuje, a my mówimy Mu nie chcę.
Tak.
I myślę, że w tej kwestii ma, bardzo się dużo możemy od Wandy nauczyć. Ja osobiście sama powiem szczerze, że bardzo mi dużo to pomogło. Właśnie to konkretne, ten konkretny ustęp właśnie.
No ja myślę, że całkiem inaczej wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy mieli odwagę być wobec Jezusa szczerzy.
I mówić Mu rzeczywiście tak, jak czujemy i tak, jak pragniemy. My czasem tak bardzo chcemy przed Jezusem być poprawni, a to nie o to chodzi w tej relacji. Jak gdyby no, no, wszędzie, gdzie jest dwoje ludzi, którzy jakoś sobie ufają, no jest też ta, ta szczerość. Przy czym Jezus nas zna i dobrze wie, że to jest czasem jak w tej przypowieści, że ktoś mówi nie chce, ale potem idzie, tak? I my mamy prawo wyrazić nasze uczucia. Uczucia jako uczucia nie podlegają moralnej ocenie, podlegają czyny. To, co po tych uczuciach później idzie, dlatego że to, że Wanda nie chce, no kto by chciał? Nikt by nie chciał, ale ostateczna decyzja jest taka, że podejmuje to, co jej Jezus zaproponował. Gdyby się nie zgodziła, to Pan Jezus znalazłby pewnie inną drogę, czy inne rozwiązanie. Przypuszczam, że to nie byłby, ale zawsze jest łaska, którą można zyskać, można stracić. Zawsze jest miłość, w której można wzrastać, albo może troszkę mniej. Zdaje się, że, że tutaj była decyzja, która no, prowadziła do większej miłości. No i Bogu dzięki, Wanda wybrała, także... Ale to prawda, to daje dużo nadziei i uczy też człowieka, że czasem Panu Jezusowi trzeba powiedzieć wprost, nie chcę i nie bać się.
Ale to super właśnie. Wprost, nie ma udawania przed Bogiem, jesteśmy tacy.
Tak.
A Jezus przyjmuje, On dialoguje dalej, ale...
Tak. No, ma też moc, ma też moc, żeby nas doprowadzić do, do pewnych decyzji na zasadzie takiej pokazać nam i dać zrozumieć.
Mhm.
Tylko trzeba zaufać i powiedzieć.
Mhm. Siostro, a ja jeszcze mam takie pytanie, czy jak Wanda została przełożoną, czy siostry trochę zmieniły stosunek do niej? Tak?
Nie, nie sądzę, żeby to jakoś się mocniej do niej jako do osoby, bo tutaj chyba nie.
Nie? Mhm. Siostra też Boniszewska, ja się z tego śmiałam, bo to tak trochę naprawdę bardzo <laughs> paradoksalnie wyglądaje, wyglądało. Dostała polecenie na piśmie od siostry generalnej, że ma nie chorować.
Tak, tak,
<laughs> Dostała, a jednak nadal choruje. To ona mówi, to proszę mi rozkazać, żebym nie chorowała do siostry generalnej i nadal gorączka czterdzieści stopni.
tak. A Pan Jezus nie słucha.
Pan Jezus nie słucha. A ta przełożona, no, no chyba wiedziała, co się z nią dzieje. No, no.
Nie, no to jest też taka normalna rzecz, że próbowały jak mogły, tak?
<laughs>
Skoro Wanda chciała, no to przełożona jej rozkazała. No ale Pan Jezus miał inne plany.
I ten ból później okazuje się, że dostaje po tych dniach ból w ramionach jako ból, jako wynagrodzenie za grzechy swojego zgromadzenia. Ja zapytam jeszcze o tą serię badań lekarskich, bo później zaczynają się badania.
Tak.
To już się ujawniają stygmaty.
Tak. Tak, no to było też na, na wyraźne wskazanie księdza arcybiskupa, który nakazał, aby przeprowadzono badania lekarskie Wandy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i właśnie badają e, pani doktor, to jest chyba Borodzicz, która stwierdza, że siostra ma chore płuca i nerki.
Tak.
Następnie jest badana przez doktora Hrynkiewicza.
Tak.
Mówi, że była badana w sposób bolesny i nieprzyzwoity, cokolwiek to znaczy.
No nie oznacza to nic szczególnego, oznacza to tylko, że na przykład ranę serca, żeby lekarz mógł zobaczyć, to trzeba było odsłonić po prostu okolice piersi i w ten sposób to było.
No, ogólnego. Mhm. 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 Aha, tutaj te piersi to było. Mhm. Mhm.
A druga rzecz, bolesne było z tego względu, że on ją kłuł. Po prostu sprawdzał, jakie są od, y, refleksy.
O.
On był neurologiem w ogóle. I te miejsca, gdzie były blizny, czy gdzie się ukazywały te rany, to on to kłuł szpilką. W ten sposób te badanie było bolesne i nieprzyzwoite. To są, przy tym badaniu towarzyszyły dwie siostry. Nie była sama z lekarzem, tylko były te dwie siostry. I później ta reakcja była taka w ten sposób, że Wanda próbowała się zasłonić, a lekarz potrzebował zobaczyć tą ranę, więc jej odsunął tak.
Jako lekarz. Tak.
Więc jej odsunął rękę, ale ona bardzo to przeżyła z tego powodu właśnie.
Tak. No właśnie, lekarz stwierdza jej psychopatię konstytucjonalną. Wiadomo, o co to chodzi.
Tak. Lekarz powiedział, że w zależności od motywacji, które nią kierują, może zostać świętym albo złoczyńcą. Tak naprawdę w tej chwili nie ma takiego określenia i do końca nie wiemy, bo konsultowaliśmy współcześnie, o co dokładnie chodzi.
Co to chodzi właśnie?
Trzeba by to było zbadać wedle ówczesnych pojęć medycznych, ale, ale nie była psychopatką, nie.
No. Bo psychopatia to nam się kojarzy bardzo, bardzo ta, no nie było, no właśnie.
Nie, nie jest to z tym związane chyba.
Yy, dobrze. Jezus też często nazywa Wandzie swoją królewną, pieszczotką, tęsknotką, cherubem, ojejku.
O tak. Tak.
I pokazuje też jej godność oblubienicy. To jest niesamowite, że Jezus pokazuje jest, jakąś godność oblubienicy. Siostry zakonne jako oblubienicy. I Wanda też często o tym pisze. I siostry z tego czerpią na przykład dla waszego powołania teraz. Czy też siostry z tego czerpiecie, co Wanda pisała?
Ja myślę, że my odkrywamy pewne rzeczy również.
Mhm.
No idea oblubienicy, no to wiadomo, że to kwestia zaślubin, tak.
Mhm. Mhm. Tak.
Każda z nas przeżywa moment ślubów wieczystych, kiedy otrzymujemy znak naszych zaślubin, obrączkę lub pierścionek.
To jest obrączka siostra, zobaczę, tak?
Tak.
Ojka, piękna.
I to są jak gdyby symbole widzialne dla nas tego, tego zaśl- tych zaślubin, ślubów wieczystych.
Mhm. Mhm. No piękne. A to już
I, i to jest, no w ogóle życie zakonne na tym bazuje, prawda?
Tak. I właśnie też Jezus pokazuje Wandzi śmierć i sąd pewnej zakonnicy. To było też bardzo niesamowite. Jaka jest walka o duszę Wanda. Ale też fajnie pisze, że walka, jaka rodzi się o duszę w dniu właśnie duszy zakonnej, że to anioł stróż powoduje, że ta dusza jest owinięta tęsknotą za Bogiem. I jeżeli w tym umiera, to jest już łaską Boga, bo widzi siebie w prawdzie, prawda? Że to też było taki piękny dość taki opis, że była walka też tej duszy zakonnej. No i ona tam widzi siebie w prawdzie, te wszystkie może rzeczy, których zaniedbała. No i staje w takim przerażeniu, tak? Ale przychodzi ten anioł stróż i Daje duszy taką tęsknotę za niebem i ona umiera w tej tęsknocie. No i już jest to, no to jest też piękna walka, tak?
No moment śmierci jest momentem decydującym dla nas. Dopóki żyjemy, zawsze możemy wrócić do Boga i zawsze jest ta możliwość skorzystania z sakramentu pojednania.
Mhm.
Moment śmierci jest tym, co utrwala nasze wybory. Już ostatecznie, już wtedy nie ma innej opcji, tak?
Nie ma.
I moment śmierci jest też tym momentem, kiedy toczy się ostateczna walka o duszę i dlatego na przykład święty Michał Archanioł jest patronem dobrej śmierci i święty Józef, dlatego że moment śmierci jest momentem, kiedy rzeczywiście w świecie duchowym toczy się walka o duszę, kiedy staje zły duch i anioł stróż tej osoby i walka o duszę toczy się wtedy już tak w sposób ostateczny. Tak jak każdy, myślę, że tutaj kwestia przy śmierci wszyscy jesteśmy równi, tylko że my otrzymujemy bardzo wiele łask i darów, które miałyby nam pomóc w tym, żeby rzeczywiście być bliżej Boga i bliżej, yy, bliżej nieba przez nasze wybory i życie. Pan Jezus oszczędza nam wiele trudności czy wiele trosk, które mają osoby w świecie, po to, żebyśmy bardziej może właśnie poświęcali czas Jemu.